Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj będziemy ogarniali nową postać, czyli Lucky 3D Printermana i ten ziomek jest zupełnie nową mechaniką, naprawdę, to wygląda zupełnie inaczej, w ogóle sam jego wygląd jest mega taki, wiecie, no ciekawy dla mnie, najbardziej ciekawa postać ostatnio wydana w update'cie, co ciekawe i dla takich osób, które oczywiście grają, to takie małe info, najpewniej jutro, wiecie, jak zawsze powinien być update'cik, znaczy nie wiadomo, czy na pewno będzie, bo żadnego licznika nie ma, ale jeszcze nie ma wieczora, także wiecie, no wieczorem przeważnie ten licznik jest, czasem nawet, uwaga, to jako ciekawostka już bardziej, no czasem tego licznika nie ma i tak był update, także ostatnio był właśnie update w takim stylu, że ja tego licznika nie widziałem, naprawdę, nie widziałem totalnie, a mamy ST Patrick's Day, nie, także zobaczymy, jak to będzie, póki co bez gadania już o tym, słuchajcie, wyślemy gemy dla kolejnej osóbki, która napisała swój nick po małpie, czyli oczywiście ten drugi, pamiętajcie, po małpce, dajecie tutaj nick i wysyłam wam 2000, słuchajcie, gemów. Oczywiście też odbierzemy post office'a, bo mam zawalonego, wszystkie prezenty, oczywiście za wszystkie dziękuję i dzisiaj wygrał, uwaga, no słuchajcie, a dobra, nie skopiowało mi, no to za chwilkę sobie kogoś wybiorę, słuchajcie, znaczy mam już wybrany ten nick, tylko po prostu oczywiście, żeby nie skopiowało, oczywiście wy możecie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonem i już wam podaję, kto wygrał. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod merez, aby otrzymać aż 10% zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support 24/7 na stronce i na pewno wam pomogą. Gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Dobra, udało się skopiować, jest to Sabajonte i słuchajcie, wysyłamy 2000 gemów, także jak wy też chcecie dostać 2000 gemów, to pamiętajcie, żeby napisać komentarz po raz kolejny, no i w końcu was też wybiorę, także wiecie, ja to biorę totalnie losowo z komentarzy, także nie ma tutaj, wiecie, że kogoś bardziej lubię, kogoś mniej, no nie ma czegoś takiego, także na spokojnie, jest to, widzowie, losowanko, losowo z komentarzy, jak widzicie, no możecie sobie zobaczyć poprzednie odcinki, zawsze jest ktoś inny, no może ktoś się trafił tam dwa razy kiedyś, ale raczej zawsze ktoś inny, także no na pewno ktoś inny, nie, więc tutaj wiecie, cały czas wysyłam, żebyście mieli te gemy, bo też chcę wam tutaj pomóc, no 2000 gemów to całkiem sporo, ja oczywiście dziękuję za wszystkie tutaj prezenty, bo tego jest bardzo, ale to bardzo dużo. Oczywiście, jeżeli chodzi o prezenciki, to na szybciutko odbieramy Lucky Crate, Speedy Speakerman, to nie koniec, dzięki Titan Funman, normalnie, jeszcze mamy tutaj Godly Gingerbread House, dzięki bardzo, Kamera Reaper Drone, Clock Woman, Camera Woman i 500 gemów, Titan Luckbringer, dziękuję bardzo, ten Godly akurat jest mega mocny, nie, więc tutaj, no zresztą, ostatnio ktoś sprawdzał tego Shiny, wersję Shiny tego Titana i właśnie z sierżantem Drillmanem, który daje o wiele więcej procent właśnie do obrażeń, No i do cooldownów, no to powiem wam, że naprawdę ładnie to wyglądało, także można by było tutaj ziomeczka śmiało używać. Future Cameraman i 255 gemów, dzięki bardzo. Pamiętajcie też oczywiście, że tak po prostu przypominam, że ja już podpisów nie mam, także jedyne, co robię w mailboxie, to odbieram wasze prezenty, a sam wam wysyłam też gemy, także jak ktoś chce, może wysłać, nie trzeba oczywiście wysyłać, bo to nie jest, wiecie, to nie jest wymagane, wcale nie jest się tutaj lepszym widzem, że się wysłało. Oczywiście, no bardzo dziękuję za prezenty, ale pamiętajcie, żeby sobie nie mówić, że no ja nie wysłałem, to jestem gorszy. No nie, tak nie jest, także na spokojnie, widzowie. Mewing i 1000 gemów, dzięki bardzo. Oczywiście mi to bardzo pomaga, ale wiecie, na spokojnie, jak nie macie niczego, to nie wysyłajcie i na luziku, wiecie, to nie chodzi o to, żeby wysyłać. 115 gemów, Gladiator Crate, tak troszkę na szybciutko odbieram, bo wiecie, tego jest bardzo dużo, więc jakbym to odbierał i wiecie, z osobna wszystko mówił, no jak będą jakieś większe gifty, to wiadomo, się chwilę zatrzymamy, ale ogólnie, no to tak wiecie, troszeczkę bardziej tak szybciutko. 500 gemów, dzięki bardzo, Shrimp Speakerman i Speedrun Crate. Dziękuję bardzo za wszystkie oczywiście prezenty, mega się przydadzą, tym bardziej, że zbieramy 200 tysięcy coinów, albo 250 tysięcy i zrobimy sobie opening, odcineczek z openingu, może w końcu ten Quantum Kamerka do nas przyjdzie, zobaczymy, ale dzisiaj musimy pójść na Trading Plaza i kupić, widzowie, no właśnie, co kupić? No dokładnie to, co mówiłem, czyli słuchajcie, kupić po prostu nową postać, czyli Lucky 3D Printermana, no bo szkoda, żebyśmy wydawali po prostu Robuxy. No 700 Robux, widzowie, to ja wolę sobie wziąć i wydać na zmodowaną wersję TTD i zrobić wam kolejny odcinek z admin panelu. Swoją drogą, no na pewno taki wleci, także myślę, że w tą stronę bardziej. Oczywiście żabolki tutaj się rozwijamy elegancko, no i lecimy, widzowie, na Trading Plaza i tak myślę, że na normalną, bo raczej na proto jakbyśmy chcieli kupować jakieś ultimate'y, jakiegoś DJ-a TV, wiecie, takie potężne postacie, bo tam ludzie mają mega dużo gemów. Chociaż jak tak patrzę na normala, to tutaj jakiś ziomek ma 1,5 miliona, tutaj gościu ma 3,7 miliona, ten gościu to w ogóle jest jakiś mega bogol. Ja mam 1,2, słuchajcie, i to dla mnie jest takie wow, ale dużo, ale milion to tak naprawdę w tej grze wcale nie tak dużo. Patrzcie, w ogóle moja deska znowu zbugowana, normalnie, klasyczny dzień w TTD. I dobra, teraz zobaczmy tak, mamy tego ekskluzywa, no i słuchajcie, właśnie go szukam najbardziej, wiadomo, chodzi nam tutaj o to, żeby sobie ogarnąć naszego ziomeczka, tylko gdzie on jest w ogóle, bo tak dziwnie jest rozłożone, wiecie, jakby troszkę takie źle ponumerowane, coś takiego, tak bym to nazwał. Lucky 3D Printer, dobra, 8,5 tysiąca. Czy to jest dobra cena? Wydaje mi się, że tak, bo 8,5 tysiąca w ogóle nas nie boli. Poza tym, takie 8,5 tysiąca za takiego nowego ziomka, który inaczej bije, no ja muszę go sprawdzić, widzowie, koniecznie. To jest spawner, który jest czymś nowym, a jak jest coś nowego, no to wiadomo, to mi się podoba. I słuchajcie, weźmiemy sobie tym razem coś innego, czyli Octopus Vipa, czyli farmę ze spawnerem. To też będzie taki, wiecie, spawner na początku. No i oczywiście, chociaż w sumie jak on spawnuje, wiecie co, może inaczej, bo jeżeli spawnuje ten Lucky 3D Printerman, to jak weźmiemy Octopusa, to to się będzie tak troszkę nam mieszało. Dobra, to nieważne, to nie bierzemy. Bierzemy Santę z podpiskiem Mereska, normalnie, widzowie, mam z podpisem swoim, także udało się tutaj przechwycić z kiedyś i słuchajcie, nadal mam podpis. No i teraz tak, mamy tego sierżanta.
Ale wydaje mi się, że moglibyśmy ogarnąć sobie DJ-a. Chociaż, czy w tych czasach warto ogarniać DJ-a, jeżeli niektóre ultimate'y też dają boosty i tak naprawdę powinienem się na tym skupić, wiecie, no nie wiem właśnie, czy ponownie kupować tego DJ-a, czy jednak go tutaj, wiecie, no tak totalnie już, no po prostu nie brać, po prostu nie brać w ogóle i sobie ogarnąć inne postacie. Cały czas się nad tym zastanawiam, czy powinienem odkupić DJ-a, czy jednak nie. Jak myślicie, widzowie? Możecie w sumie napisać, czy odkupić DJ-a, bo miałem DJ-a, czy jednak nie, bo milion gemów już zebrane, deska jest, wiecie, elegancko, fajnie. Mamy też jetpack, no jetpack mnie tutaj nie jara, ta lawa też jest fajna. Ogólnie ten drill i pumpkin były fajne, ale bez szału, nie? Nie muszę tego mieć, naprawdę, to nawet tego nie robiłem, jak widać. Sigma Carry też mamy, no ale Sigma Carry dla mnie jest za duży ziomek, naprawdę, ten Sigma, no to tak troszeczkę za dużo tego jest, więc tutaj słuchajcie, no średnio mi się to podoba, po prostu jakoś tak, no nie podoba się, nie podoba, więc słuchajcie, lecimy do giereczki i testujemy nową postać Lucky 3D Printermana, bo to będzie coś zupełnie, zupełnie nowego i właśnie to mi się podoba, że będziemy mogli to przetestować, tylko tak, on kosztuje 600, także naprawdę mało, więc tym bardziej możemy na spokojnie grać nim samym, nie musimy brać żadnej innej postaci, ewentualnie sierżanta Drillmana, wiecie, po to, żeby go zboostować, w sensie jego cooldowny, bo raczej obrażeń, chociaż w sumie obrażenia możemy mu zboostować. Ej, jaki ziomek ma tutaj awatar w ogóle, patrzcie, taki zgliczowany nubek. Co się dzieje? Ładnie to wygląda, w sensie to pewnie jest na jakiegoś hakera wzorowane, ja się tam aż tak dokładnie nie znam, no ale tak wygląda, jakby był jakimś hakerem. Dobra, to tak, bierzemy, widzowie, sierżancika chyba weźmiemy. Tak mi się wydaje, czy jest jakiś z Merezem podpisem? Nie ma. Dobra, to sierżancika weźmiemy tak na początek jednak, do tego farma, full farma, no i dosłownie Lucky 3D Printerman i tak naprawdę to będziemy testowali najbardziej. Tylko tak, jeżeli chodzi o ten nowy event, czyli właśnie Dzień Świętego Patryka, to działa to tak, że ziomek dosłownie daje nam koniczynki, w sensie możemy zdobywać koniczynki w losowych giereczkach, no a jak dobrze wiecie, ja nadal nie mam żadnej, bo dosłownie, i mówię wam naprawdę, nigdy nie dostałem żadnej koniczynki, jak grałem. Ja nie wiem, o co chodzi, ja jestem jakiś totalnie odklejony, czy jak. Normalnie jak wchodzę w update loga, to mamy coś takiego, że pojawiają się lucky toilety i te toilety spawnują się wszędzie, prócz Endlessa, PvP i Speedrun Mode'a. No i to jest właśnie to, widzowie. No jak ja mam je złapać? No nie wiem, zobaczymy. Pójdziemy do Toilet Laba, czemu nie? Myślę, że Toilet Lab taki... Chociaż wiecie co? Mogłem iść tak naprawdę na mapkę wakacyjną, bo coraz bardziej czuć te wakacje, wiecie, już wiosenka tutaj prawie że w pełni. No ale dobra, pójdźmy na Toilet Laba. Będziemy troszeczkę, wiecie, tutaj mózgami takimi. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Czy będziemy mózgami, czy jednak tak średnio. I teraz tak, stawiamy na początek Santa TV, czyli mocno tutaj potężnego ziomeczka, wiadomo, Santa TV z podpisem Merezka, no to mocna rzecz, nie? Mocna rzecz. Pamiętajcie, że oczywiście mój nick to nowy gracz TTD, nie Merezek, tylko nowy gracz TTD. Jakby ktoś chciał coś wysłać, to tak tylko przypominam, co nie? Że to się troszkę różni. Tutaj gram aktualnie na alcie, bo mam niestety bana na głównym koncie, ale wiecie, to bez problemu gramy sobie dalej, wiadomo, no to jest żaden problem. Dobra, począteczek przejdę i zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dobra, myślę, że początek mamy już ograny.
Dodamy jeszcze printera i słuchajcie, w tym momencie możemy postawić pierwszego Lucky 3D Printer. Ej, on jest duży! Ja myślałem, że to jest, wiecie, zwykła postać, a on wygląda jak Titan. Naprawdę, totalnie taki vibe Titanica. No i zobaczmy, postawimy go, słuchajcie, obok tego sierżanta, żeby od razu miał boosty, bo czemu nie? 4% obrażeń, minus 4% cooldownu. I teraz tak, on ma obrażenia, ma strength capa, nie wiem, o co chodzi, cooldowny, okej, range'a, wiadomo. I słuchajcie, on po prostu tutaj tak tłucze tymi pięściami. Tylko jak on niby działa jako spawner, skoro tak naprawdę nic nie spawnuje, nie? Czekajcie, zobaczę, czy coś tutaj idzie z naszej bazy. No aktualnie to nie wygląda, żeby coś szło z bazy, także nie wiem, o co chodzi z tym ziomkiem. Może na wyższym poziomie potrafi coś tam tworzyć i zobaczymy, co tam, wiecie, przyszponci, nie? Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie to, no chłop nic nie robi po prostu, w sensie nic nie robi. No to nie jest tak, że totalnie nic nie robi. Oczywiście macha łapami i bije i to całkiem fajnie. Powiem wam, że nawet szybko. Mimo że to jest sekunda niby, ja tutaj widzę to o wiele jakoś szybciej, jakoś tak vibik mam, jakby on szybciej bił po prostu. No zobaczymy, na razie poulepszam sobie farmę, porobimy sobie kaskę i zobaczymy, jak ten Lucky 3D Printer, no co on będzie robił? 20 odbić stunów, czy chłop będzie tworzył jakieś różne, nie wiem, skibidi toilet takie w wersji 3D drukarki właśnie? No nie wiem, naprawdę jestem ciekaw, zróbmy mu drugi poziom, okej, nie za wiele się zmieniło, nawet ziomek się nie zmienił. Raczej on się nie zmieni, bo patrzcie, to jest dosłownie taka drukarka, której tutaj lata coś po środku, a to wygląda faktycznie, jakby drukowało, nie? Ten taki tutaj, no nie wiem, nie znam się na drukarkach, ale coś takiego tam lata. Podrukowane, nie? Podrukowane, jakaś tam machina, jaka machina? No po prostu coś w tej maszynie tam lata, no jest coś takiego, nie? Jest coś takiego. Drukareczka sobie, o, czy on coś właśnie zrespił? Czekajcie. To tak wyglądało, ale niestety nic tutaj nie ma. No ciekawe, co ty, gościu, robisz? W sensie, on się tak jakby, no, tak podrapał po nosie. Coś takiego. Nie no, widzowie, ja naprawdę głupieję, głupieję przy tym, bo nie wiem, jak on działa i nie wiem, no naprawdę, mówię już głupoty, sorki. Dobra, zobaczmy, po prostu zróbmy tak, zróbmy tą farmę na maksa, ile się da i za chwilę po prostu go poulepszamy, wiecie, zrobimy tak, jak tylko się da, najlepiej, no i po prostu zobaczymy, co on tam tymi łapkami wykręci, bo jestem naprawdę ciekaw tej postaci, tym bardziej, że ma właśnie jakiegoś strength capa i tutaj mamy do 10 tysięcy niby, wiecie, ten limit, on ma 15 600 obrażeń, czyli co, może bić maksymalnie 10 tysięcy, no ale on jest spawnerem, a spawner, okej, były jakieś spawnery, które biły i też spawnowały, ale w większości jak jest spawner, to raczej coś tam tworzy, a nie bije. A ten bije, ale nic nie tworzy. Także jaki to spawner? Dobra, kolejny poziom, 300, nie, 31 200 obrażeń, no i mamy strength capa 100 tysięcy. Co ty, chłopie, robisz w ogóle? Co jest z tą drukarką? Czy on jest jakiś dziwny? W sensie, no raczej jest, bo na takiego mi wygląda.
Okej, mutanta bijemy, dodajemy jeszcze sierżanta na wyższy poziom, bo mamy kłopoty, mamy kłopoty. Ulepszmy tego Lucky 3D printerka, no bo totalnie nie nadąża. Te cooldowny ma za duże, ta sekunda cooldownu naprawdę no, robi z niego takiego troszeczkę słabego ziomka, nie? Słaba postać. Na razie mam wrażenie, jakby to była giga słabiutka postać. No nastawiałem się na spawner, który faktycznie coś tam będzie spawnował, że coś tam będzie wychodziło z naszej bazy. Aktualnie no nic nie wychodzi. Nawet z samego niego, nie mówię, że z bazy, no ale że z niego by coś wypadało takie, wiecie, 3D rzeczy, nie? No 3D drukarka, no to raczej by coś takiego było, a tutaj no tak troszkę biednie, nie? Kolejna sprawa, że nasz tutaj sierżancik maksymalnie mu zboostuje do 15% obrażeń i minus 15% cooldownu. To i tak jest dużo i oczywiście jak najbardziej okej, no ale chciałbym zobaczyć, czy on coś tworzy. Może na maksymalnym poziomie coś tworzy, wiecie, no zobaczymy. Na pewno nie ma statystyki, która by mówiła o tym. No jest dips, jest damage, jest właśnie strength cap, ale nie ma w ogóle czegoś takiego, wiecie, powiedzianego, dobra, trzeci, co ja gadam trzeci, czwarty poziom mu robimy, nie ma nic o tych jego spawnerkach. Ile one mają HP, czy cokolwiek w ogóle mają, czy w ogóle istnieją, to pierwsze pytanie. Dobra widzowie, pokonałem Lucky Toilety, nie wiem, czy zdążyłem to nagrać, dopiero się skapnąłem. Pokonałem Lucky Toilety, to są takie małe toaletki, które się świecą jakby na żółto, czyli faktycznie w końcu się pojawiły w mojej gierce. Naprawdę, przez dwie gierki nic nie miałem, to jest aż dziwne, ale faktycznie widziałem, są, istnieją, jest potwierdzone, że istnieją, dostałem 20 koniczyny. Także widzowie, coś tam się w końcu dzieje, coś tam się załapało i słuchajcie, no szkoda, że wcześniej tego nie nagrałem, bo naprawdę no, się zdziwiłem, że w ogóle idą, że są takie malutkie, nie? Że to wygląda, jakby nic nie szło, a jednak szło. Także no mega dziwna sprawa. Słuchajcie, 14 tysięcy potrzebujemy, żeby gostka tutaj ulepszyć potężnego. No zobaczymy, na razie to taka bieda troszeczkę, znaczy bieda, no w sumie to farmę mamy przeogromną, bo mamy 3 Santa TV, no i do tego jeszcze Titana Printera ulepszonego już na drugi poziom i to obu, także raczej ta kaska będzie duża. Robimy Santę, mamy na maksa i w tym momencie myślę, że nawet odpalę tego Lucky 3D Printera na maksymalny poziom. Lecimy teraz w niego totalnie. Nawet nie ulepszam jeszcze za 20 tysięcy tego Titana Printera. Chciałbym zobaczyć, czy faktycznie ziomek, no bo on ma single target. Patrzcie, on jak bije, to dosłownie bije tylko jednego Skibidi. Także moim zdaniem, jeżeli on nic nie spawnuje, to jest totalnie słaby. Po prostu, dlatego, że bije pojedynczo. Wiecie, mamy tyle postaci, które biją splasha, jakiegoś AOE, no cokolwiek, jakąś obszarówkę właśnie. A ten dosłownie bije tylko pięściami, bije dużo, okej, ktoś powie, że bije dużo, jasne, ale te single target postacie, no to są takie, wiecie, no bym powiedział mega podstawowe i raczej się tego nie używa, także najdziwniejsza postać, jaką widziałem, bo naprawdę strength capa, no nie wiem, nie rozumiem, jak mam to, wiecie, tak do końca ogarniać, w jaki sposób to działa. No na razie widzę, że chłop bije pięściami i tyle, no widzę, co widzę, nie, więc generalnie, no nie wiem, sobie jeszcze poczytam może o nim, ale ogólnie, no spodziewałem się czegoś bardziej wow, nie? No nie ukrywam, że jestem troszeczkę taki zawiedziony, że ten Lucky 3D Printer no nie robi czegoś takiego szałowego, że nie spawnuje przede wszystkim, nie spawnuje. No bo jak on ma spawnować, od kiedy on jest spawnerem? Dlaczego on jest spawnerem? Maksymalny poziom, widzowie, no i co teraz? Jak to wygląda? Czy on autentycznie spawnuje?
No chyba nie za bardzo. Ten Mutant Assassin Toilet to w ogóle... Co ten chłop Dlaczego on poszedł tutaj i teraz idzie tutaj i teraz idzie jakby w nich? Ej, czy on się stał moją postacią? Okej, czyli Lucky 3D Printer. Czekajcie, bo ja chyba skumałem, o co chodzi. On chyba przerabia jak wampir właśnie Skibidi na swoje. Że jest tam jakaś mała szansa, że w momencie, kiedy on bije tymi pięściami, to może przerobić, patrzcie, tak, ten Skibidi jest nasz, że może przerobić Skibidi właśnie na naszego, tylko że szczerze, to to jest dość średnie, no bo jakby na to popatrzeć w ten sposób, no to jeżeli to jest spawner tylko dlatego, że potrafi przemienić Skibidi w nasze, patrzcie, widzicie, wciągnął go tam do siebie, on go po prostu tak pochłonął całego i co prawda nie przemienił go tym razem, więc może albo on ma taką umiejętność, że może przemienić, albo ma też drugą, że właśnie może go wciągnąć do swojej drukarki i patrzcie, on wciąga do tej drukarki i w tej drukarce po prostu ich totalnie miażdży. Dziwne, że drukarka miażdży, nie? To takie dość ciekawe, to na pewno. No nie wiem, postawimy ich więcej, zobaczymy, jak się będą zachowywali, bo im więcej, tym bardziej sobie, wiecie, dostrzeżemy to, co tu się dzieje. No wiadomo, wiadomo. Więc tak, zróbmy kolejnego, tym bardziej, że musimy, no bo zaraz będą te mocne takie wave'y naprawdę trudne. Flying Rocket Launcher Toilet, Boże, mówić nie umiem. No słuchajcie, no aktualnie ten Flying Rocket Launcher to on prawie HP nie ma, to po co on nam? Ale tutaj Giant Blind Toilet, no fajnie, że przerobili na mojego. No bo tutaj totalnie 300 tysięcy HP, to wiecie, fajny tutaj, że tak powiem, fajna sprawa. No ale dlaczego one działają jak wampir kamera, a nie są jakby spawnerami, że sami tworzą właśnie Skibidi? Kopiując te Skibidi, które idą na mapie, powinni kopiować w tej drukarce właśnie je i po prostu wysyłać od siebie, żeby to było ciekawsze, nie? Bo aktualnie, patrzcie to, no w ogóle Giant Blind Toilet to się zawiesił w miejscu, patrzcie, co tu się dzieje, no po prostu nie działa. W tym momencie chłop stoi i nie dowierza, nawet zobaczcie, nawet jest zdziwiony chyba, ma taką minę tam zdziwioną, patrzcie to. No chłopie, co ty robisz, nie? Jest po mojej stronie, ale nie chce się bić ze Skibidi, bo nie wchodzi im w drogę. Jak coś tu będzie przechodziło, to przecież nawet nie wejdą w tego Giant Blind Toileta, żeby dostać obrażenia. No dziwne, patrzcie, kolejny tu leci. Ej, co to jest, jakaś zbiórka? Dobra, ten wszedł. Wszedł na dobre tory, ale też się prawie zaciął. Patrzcie, tutaj kolejny Strider Rocket Toilet też się chciał zaciąć. Gdzie on idzie? A, dobra, w tą stronę. Co mu się stało z nogami? Co się odwala, widzowie? Lucky 3D Printer tworzy naprawdę dziwne Skibidi Toilet. Patrzcie, co to jest? Przecież on nóg nagle nie ma. Strider Rocket Toilet. Dobra, nie wiem, widzowie, nie wiem. Mega, mega dziwna sprawa. Lucky Toilety widzieliśmy. Znaczy widzieliśmy tylko infa, że dostałem koniczynki, bo oczywiście no, Merez Boomer no nie zdążył kliknąć, także dziadzia, no refleks słaby. Słuchajcie, no jest to mega dziwna postać, na pewno fajna, bo jak widzicie bez problemu przechodzę te wave'y, więc tutaj no nie można powiedzieć, że jest słaby, ale za to no nie jestem w szoku. Chciałem być w szoku, niestety nie jest jakiś szokujący, no po prostu nie ma jakiejś niesamowitej umiejętności. Coś tam zjada Znaczy nie wiem, chyba zjada i przerabia na nasze, tylko wtedy te HP no jest niewielkie, bo tak naprawdę obije najpierw i dopiero przerobi, nie? Taki wampir kamerka, no po prostu. W ogóle, widzowie, zastanawiam się, bo mamy na przykład tego bereciarza, Beret Rocket Launcher Toilet i my go przerobiliśmy na swojego. I teraz tak, on wjeżdża, faktycznie dla nas tutaj walczy, ale widzieliście, miał ponad milion HP, a tutaj mamy coś takiego, że jest strength cap właśnie milion. Czyli że maksymalnie może przerobić toalety, które mają do miliona HP. Chyba, ja bym tak to rozumiał, a w tym wypadku przerobił do toaletę, która miała o wiele więcej HP, także ciekawa sprawa. Ten Lucky 3D Printer naprawdę oddaje, w sensie jest mega mocny, nawet z samym sierżantem, zobaczcie, te cooldowny i te obrażenia są mega duże, więc to wygląda naprawdę spoko. Tylko wiecie, ja się tutaj bardziej, że tak powiem, no większy problem mam do tego, w ogóle postawić mogę prawie jednego w drugim, ciekawe. Większy problem mam do tego, że nie jest to jakieś wow i że on nic nie tworzy. To jest spawner, który nie do końca jest spawnerem. Dla mnie to jest takie, wiecie, mega dziwne. Chyba że Wampir Kamerka też dostał tytuł spawnera i ja jeszcze tego nie sprawdzałem. Być może po prostu takie postacie, które, wiecie, przemieniają Skibidi Toilet na swoje, być może są spawnerami też, że uznaje się je za spawnery, no ale ja tego jeszcze nie widziałem, wiecie, może jestem do tyłu faktycznie, no bo troszkę nie grałem, teraz już więcej gram i fajnie dalej się gra, naprawdę, w TTD się fajnie gra, ja serio, jakbym, nie, wiecie, nie fajnie by mi się grało, bym uciekał, po prostu, totalnie, naprawdę bym uciekał, bo mnie nudzą gierki niekiedy, to wiecie, to już wtedy tak mniej nagrywam, no troszkę mniej nagrywałem, wiecie, odpocząłem i serio, dalej jest okej, naprawdę da się fajnie pograć. Kwestia tego, że po prostu powinni troszkę bardziej się tam, wiecie, no, przykładać do tych update'ów, żeby to jeszcze było ciekawsze, nie? No ale to już, no też wiadomo, że jak gierka dłużej stoi, to jest ciężej zrobić, wiecie, fajne update'y niż gra na przykład SpongeBob Tower Defense. Ja lubię to porównywać, bo SpongeBob jest nowy i naprawdę oddaje, tam jest tak fajnie, to już w ogóle jest dobra giereczka. Jak nie widzieliście, to na kanale MerezTD nagrywam, albo na głównym kanale w ogóle, widzowie, też nagrywam, słuchajcie, nową giereczkę, Battle Bricks. Jak lubicie Tower Defense gierki i widziałem, że w Polsce tego nikt nie nagrywał, to powiedziałem sobie, dobra, to nagram, chyba że kogoś pominąłem, to przepraszam, ale generalnie no nie widziałem takiej serii. No i postanowiłem, że troszkę będę grał w takie gierki typu, wiecie, Battle Cats, też będą Battle Catsy, jest PvZ, czyli Plants vs. Zombie i też właśnie te takie, wiecie, robloxowe ludki, czyli Battle Bricks i sobie testuję i naprawdę się wciągam, także jakby ktoś chciał, to zostawię nawet link do kanału w opisie, znaczy w opisie i przypiętym komentarzu, bo po prostu wydaje mi się, że powinienem to troszkę poreklamować na tym kanale, serio, bo możecie się wciągnąć tak jak ja w oglądanie tego. Jakby, jak ktoś lubi Tower Defense, właśnie takie gierki jak TTD, tylko wiecie, w innym stylu, takim planszowym, no to serio polecanko, nie? Bo ja wiem, że ludzie zapomnieli o moim głównym kanale, on umarł, po prostu on umarł. Mam inne kanały, które sobie radzą, a główny, no totalnie, wiecie, po prostu sobie leży. Więc totalna, no to jest taka, wiecie, no śmieszna sytuacja po prostu, dlatego o tym mówię, więc jak komuś się podobają takie gierki, to zapraszam, zapraszam serdecznie. Może nawet graliście w tą gierkę i mi dacie jakieś podpowiedzi. Patrzcie, ile przerobiliśmy tutaj Skibidi Toilet na naszą stronę. Serio, jak mamy tego dużo, tych właśnie printerków, to idzie to bardzo fajnie. I powiem tak, 20 koniczynek, ale to jest jedyne, co dostałem, czyli tylko dwa toilety, dwa lucky toilety się pojawiły w tej gierce, w poprzedniej 0, więc naprawdę moim zdaniem jest ciężko zdobyć te, wiecie, koniczynki po prostu, tak? Czyli walutę w evencie. Jakoś tak totalnie, no mi to nie gra, nie? W ogóle wyglądam jak te bacony boty, nie? Wyglądam, jakbym był botem, ale proszę mnie nie obrażać, bo ja botem nie jestem. Ja elegancko tutaj gram, jestem poważnym graczem TTD, także proszę mnie tutaj, mówię, nie obrażać. Zobaczmy, czy coś możemy ulepszyć, bo wiecie, no warto ulepszać na początku, później dopiero crate'y tam się bawić. Dobra, nawet nie jestem w stanie nic ulepszyć, w ogóle 100 koniczynki trzeba, żeby jednego crate'a otworzyć. Widzowie, jak wy otwieracie te crate'y? Bo tego jest prawie 2 miliony, tego jest 840 tysięcy, tego 253 tysiące, 94 tysiące godli. Jak to ludzie otwierają? Naprawdę, pytam serio, jak oni to otwierają, skoro 20 koniczynek zarobiłem w jednym meczu? To jest mega mało, nie? Naprawdę to jest mało. Lucky 3D Printer, powiem tak, oczekiwałem czegoś wow, a pojawiło się coś takiego dość spodziewanego, że przemienia. No to tak jak wampir. W ogóle mam wampira? Czekajcie, porównamy. Nie no, on ma slowing, on nie ma spawnera. On robi to samo, tylko generalnie no ten Lucky 3D Printer ma właśnie tego spawnera. Ja tego nie rozumiem. Może ja czegoś nie ogarniam. Widzowie, w każdym razie dzięki za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się podobał. Pamiętajcie, żeby podpisać się w komentarzu, w sensie no podać swój nick po prostu po małpie. Będę wysyłał gemy, a w tym odcinku chyba nawet wyślę najwięcej. Zobaczcie, zresztą na początku dam info i słuchajcie, będzie wysyłane, także zapraszam, zapraszam, zachęcam do pisania i wyślemy więcej, myślę, na kolejny odcinek. Dzięki za obejrzenie tego, czekamy na update i siemanko.